Zapraszam na mój film pod tytułem Moje ludziki Lego oraz moje sprzęty Lego. Przepraszam, niektóre ludziki sam robiłem, więc nie wiem, jak się nazywa. To start A i muzyka Eminema pod tytułem W Ty. Start. Tutaj jest mój ścigacz droidów. Tutaj działo Mandalorianów. Tutaj stojące działo Mandalorianów. Tutaj drugi ścigacz droidów. Ścigacz droidów oficerski. Ścigacz Republiki. Mój zbudowany myśliwiec Republiki. Myśliwiec Mace'a Windu. Ścigacz Mandalorianów. I zaczynamy. Sorry, bo niezbyt widać. Tutaj jest tak, Clone Trooper, Komandor, albo nie, wiecie co, ja będę ich zbliżał. O. Klon Komandor z epizodów. Klon Commander z ery Clone Wars. Klon Komandor Neo. Mandalorianin. Klon z grupy specjalnej Bradneyo. Przepraszam na chwilkę. Dobrze, czekajcie, muszę tylko tutaj coś zrobić, bo mi się muzyczka zatrzymała. O, już jest. Klon oficer z epizodów. Mandalorianin. Droid, Battle Droid prowadzący ścigacz, dlatego bez broni. Z grupy specjalnej klon. Tutaj tak samo. Z Saper. ARF. Szturmowiec. Zielony Clone Trooper. Ze specjalnych. Droid R8 coś tam, bo nie pamiętam. Battle Droid. Clone Trooper. Imperial Naval Officer. Jedi stworzony przeze mnie sił zła. Mace Windu.
Darth Maul przerobiony przeze mnie. Luke Skywalker na Hoth. Tactical Droid. AT-AT Driver. Battle Droid. Battle Droid, ten co prowadzi ścigacz, więc nie ma broni. Kolejny saper. Kolejny klon Trooper. I G86. I klon maskujący z kuszą łuki. Dziękuję za film. Proszę wstawiać komentarze i oceniać film.